W tym zadaniu nasz ciąg arytmetyczny został określony poprzez podanie pierwszych trzech wyrazów, a my musimy ustalić, którym wyrazem tego ciągu jest liczba x. A żeby to zrobić, no to podobnie jak w zadaniu poprzednim, dobrze by było, gdybyśmy znali wzór ogólny takiego ciągu A N. Zapiszmy sobie, że wzór ogólny ciągu A N jest w postaci A N równa się A jeden plus n minus jeden razy r. No i teraz zacznijmy od tego właśnie, że wyznaczymy ten wzór ogólny ciągu, a jak już go będziemy znali, no to wówczas policzymy, e, dla jakiego indeksu n A N jest równe trzydzieści osiem. A żeby wyznaczyć ten wzór, no to musimy znać zarówno A jeden, jak i R. A jeden łatwo odczytujemy, że jest równe pięć, także zapiszmy sobie, że A jeden jest równe pięć. Natomiast różnicę obliczamy na przykład odejmując od drugiego wyrazu wyraz pierwszy, osiem minus pięć to się równa trzy. W związku z tym wzór naszego ciągu A N jest w postaci A N równa się A jeden, czyli pięć plus jeszcze n minus jeden razy różnica r, czyli razy trzy. Przekształćmy sobie jeszcze, uprośmy sobie ten wzór pięć plus i tu wymnażamy trzy n minus trzy, czyli ostatecznie otrzymujemy, że wzór naszego ciągu A N jest w postaci trzy n plus dwa, no bo pięć minus trzy to dało nam tutaj dwa. No i teraz, gdy znamy już wzór ogólny ciągu A N z punktu A, to możemy obliczyć, który jego wyraz jest równy trzydzieści osiem, po prostu podstawiając pod A N trzydziestkę ósemkę. Ja jeszcze sobie tutaj przypiszę jeszcze raz ten wzór A N równa się trzy n plus dwa. No i teraz podstawiamy, tak jak powiedziałem, pod A N trzydzieści osiem, dokładnie tak samo jak to robiliśmy w zadaniu poprzednim. No i wyjdzie nam szukany indeks n. Tu mamy trzy n plus dwa, czyli trzy n równa się trzydzieści osiem minus dwa, czyli trzydzieści sześć, zatem n jest równe dwanaście. W związku z tym dwunasty wyraz tego ciągu z punktu A przyjmuje wartość trzydzieści osiem.